Dzisiaj.
Obecnie odbywa się tutaj organizowana po raz 13 symulacja obrad Organizacji Narodów Zjednoczonych WrocMUN 2009. Zebrali się uczniowie szkół licealnych z Polski oraz spoza granic, konkretnie ze Słowacji oraz z Białorusi. Debatujemy nad problemem Kurdów, nad sytuacją Kurdów w Turcji oraz w Iraku.
Mhm. A czy wasze obrady mają jakieś przełożenie na ich rzeczywistą sytuację?
To znaczy każdy delegat był zobowiązany do przygotowania swojego personal statement opartego na podejściu kraju, który reprezentuje, ponieważ każdy delegat ma przydzielony inny kraj. Także wszystko jest omawiane właśnie w odniesieniu do tego, co dzieje się rzeczywiście w świecie.
Mhm.
Delegaci nie prezentują własnych punktów widzenia, tylko punkty widzenia danego kraju, który reprezentuje.
Mhm. Okej, a kto mógł tutaj przyjechać?
Wysyłaliśmy zaproszenia głównie do szkół IB, ponieważ my również jesteśmy w programie Matury Międzynarodowej i właśnie tradycją WrocMUN-u jest, iż ostatnia klasa Matury Międzynarodowej z Liceum Ogólnokształcącego nr 5 organizuje WrocMUN. I właśnie wysłaliśmy zaproszenia głównie do innych szkół IB, chociaż biorą udział również inne szkoły z Wrocławia, na przykład Liceum Ogólnokształcące nr 3 oraz inne szkoły, które same zainteresowały się WrocMUN-em.
A powiedz mi, ile osób w sumie przyjechało? Czy bierze udział?
Mamy około 90 delegatów.